Siemanko, w dzisiejszym odcinku pokażę wam e, e, po prostu ten, moją wioskę, to tam, to jest ona. E, dzisiaj nie nagrywam e, filmu ja, e, sam, bo nagrywam z moim kumplem Mateuszem.
Siema!
Tak, to jest właśnie on. E, nie było cię słychać bez do mikrofonu.
Siema!
Mam nadzieję, że usłyszeliście to. E, no więc tak, dobra. E, Okej. Okay. No to poznajcie tą wioskę. Bo
Wioska bambusów!
nie było cię słychać.
Wioseczka bambusowa!
Tak. Można tak to nazwać. E, no więc tak, w ogóle gdzie jest ten mój dom?
Jest przed tobą.
No i on dalej tutaj był, no! Jeszcze sobie rozwaliłem. Hej, co za chłop! Wiecznie mi do tego domu mojego przychodzi. Dobra, to jest mój domek. Eee, no dobra. To ja... No więc tak wygląda ta moja nowa wioska. Zbyszek, nie posionym, nie posionym! Zostaw sione. Bo to sione to nie można.
Sione to posione. Bo sione to posione.
No właśnie. Sione to posione. No. Tutaj mam właśnie jeszcze taką platformę. I z niej możemy sobie wypatrywać, co się tutaj dzieje. Co nie, Mati?
Oczywiście, że tak.
Tam...
Wszystko z niej możemy.
No właśnie, tam nawet widać jakiś squid w, w, suszy sobie głowę, bo nie ma jej zanurzonej. Panie squidu! Idź pan do wody. Tu sporo łososi w ogóle pływa, nie? I ten squid dziwny, który, któremu kręci się głowa. No właśnie.
Bo on myśli, co ma teraz ze sobą zrobić.
No właśnie. Tak może być, Mati. Um. Zacznij rozśmieszać widzów.
E, no. E, teraz dam do głosu Matiego.
Czyli gówniarza.
No właśnie, <laughs> można tak powiedzieć. No. <laughs> Nie no, do jutra tu nie wejdę. O, wszedłem. E, no. Ale fajna ta wioska, co nie widzowie? Nap- Jeżeli e, podoba wam się ta wioska, to napiszcie mi w komentarzu.
Która jest bambusowa.
No tak, e, napiszcie mi w komentarzu: bambusowa wioska jest super. To wtedy przypnę wam serduszko pod tym, pod tym komentarzem. E, no więc tak, dobra. To jest nasza taka wioska. O, ja ci już zachodzi słońce. Panowie Zbyszkowie!
Idź spać, bo jest noc!
A to jestem na creativie. Trzeba chronić wieśniaków.
Mnie to nie obchodzi. Idź spać, żeby wieśnioki się nie zmieniły w zombie wieśnioki.
E, tam. Ja będę chronił wieśniaków. Ej, ale, ale w ogóle wy...
No to idź spać, bo zombie wieśnioki będą zombie wieśnioki.
Ale... Zaczekaj, ciszej. Ej, ale wiesz co jest najgorsze, że Zbyszki e, weszli tutaj po ścianie i wskoczyli tutaj. I teraz oni nie mogą stąd wyjść, więc nie będą bronić wioski. A to jest tylko nasze jedyne dwóch Zbyszków, więcej nie mamy, więc na razie to oni tutaj po prostu sobie siedzą i nie mogą wyjść, co nie, Mati?
Tak, bardzo fajnie.
Właśnie bardzo, właśnie bardzo źle, bo... Mm, ale teraz...
Właśnie bardzo dobrze, bo nie, bo masz spokój na tej bambusowej wiosce, czy jakoś tam to się nazywa.
Ale, y, ale zombiaki mogą wtedy zabijać y, wieśniaków, a tak to by Zbyszek chronił ich, nie?
A tak to by Zbyszek się zesrał.
Eee, co ty masz z tym sraniem, Mati?
Mam z tym sraniem bardzo dużo wspólnego.
Aha.
Nawet mogę się zesrać.
No, e, może lepiej nie, bo film nagrywa Mati. A, p- matko, nie chcę...
Dawaj z tego łóżka!
Zaczekaj! A, nie zdążyłem. No, Mati...
Dawaj komendę! Dawaj komendę!
Przest...
Komenda na command blocka!
Mati, przestań!
Komenda na command blocka!
Dobra, zobaczmy, czy gdzieś są jeszcze moby.
Nigdzie nie ma mobów.
Ciszej, Mati! Okej, dobra, chyba nie ma. Tam widzę, że jakiś zginął.
A mogę sobie coś zbudować?
Ciszej, Mati! Okej, no dobra, to jest chyba czysty teren. No, nie czysty, bo tam widzę świnię, która jest brudna. Więc nie do końca czysty. Ui.
Edzio, czemu cię nie ma w domku?
Ym, dobra. Teraz zbudujemy kolejny nowy domek. Yy, gdzie by go zbudować? Zaczekaj. Zobaczymy to z daleka i zobaczymy i ustalimy. Tu jest takie trochę wolne miejsce, ale tutaj to będzie taka nasza łąka, więc może gdzieś bardziej tutaj. Aha, nie, bo ten dom jest nawet niedokończony. Jeszcze tutaj dachu za... nie zrobiłem. Dobra, zapomniałem. No to robimy dach.
Robimy srak ten dach.
Mati, co ty masz z tym sraniem?
Nie wiem, ale coś na pewno.
To to ja akurat wiem. Hmm.
Ty budować nie umiesz.
Umiem, umiem. Ty już mi się tu nie wymądrzaj, Mati. To ty nie umiesz. Jeszcze, na, nie, no najlepiej mi e, rozwal cały komputer. Mati.
Jak się to to?
Ej, nie, a czy możesz to zostawić, Mati? Ja rozumiem, że...
Nie, musi, musi być światełko.
Ej.
Czuję poszukam.
Mati, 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 no...
Ender Dragon.
Nie odchodź mi od komputera. Rozśmieszaj widzów.
Bardzo fajnie na tej bambusowej wiosce. Jest tak fajnie, że da fajnie.
Nie?
A najlepiej to bym wydupcił ją.
Nie, no ty to wszystko wydupcasz. Nie no, połóż T N T, Omega i wybuchnij se.
T N T w moich łapach nie jest za dobre. Kiedyś wydupciłem se cały świat, bo by się nudziło.
Aha. Serio?
Tak.
O matko. Muszę go kiedyś zobaczyć.
Pół świata sobie wydupiłem.
Muszę go kiedyś zobaczyć, jak kiedyś do ciebie przyjdę.
Trochę dziur załatałem, ale reszta pozostała.
Ej, patrz, co to jest za dziura w ogóle?
To jest kopalnia.
No, w...
Kopalnia, w której jest bombi, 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 mały zombie.
bardzo mało.
Oświetlać!
Oświetlać, oświetlać, oświetlać. O no, nie, o no, nie, o no, nie.
Jeszcze połóż w tym domku cały multum łóżek, to każdy wieśniok będzie w nim mieszkał. O nie tak?
Nie wiem.
Ty niczego nie wiesz.
Właśnie wiem, że niczego nie wiem. Dobra, jak to teraz wygląda ta wioska? Mm.
Tak fajnie, że za fajnie.
No, ja też bym tak powiedział. Nawet aż
Lawa!
ona tu stoi od bardzo długiego czasu.
Dziurka w dupce.
Właśnie wiem. E, ta, patrz, ta góra się zesrała i jej, i jej gówno, które zostało po sraniu, to jest właśnie ta lawa.
A gdzie jest ta dziurka w dupce?
Góro, czego żeś...
A ta dziur, a ta dziurka to jest jej dupka. Ta o, ta jaskinka.
Nie.
Tak.
Jaskinią, czemu żeś się zesrała lawą? To jest twoje gówno.
Ja nie chcę gówna.
Zatkaj je.
Wchodzę do gówna.
Nie! Zatkaj gówno.
Ech, nie lubię gówna.
Zatkaj gówno. Zatkaj gówno i będzie równo.
Dobra. Aha, no to dobra. W końcu gdzie budujemy dom? Mm.
Nie wiem. Chyba gdzieś...
Tutaj? No dobra, okej, możemy. Chociaż ja bym wolał gdzieś bardziej tutaj, wiesz? Ale tutaj, bo to jest płaski teren. Chyba, że... Nie! Mam pomysła. Tutaj. To jest idealnie. Bo ten płaski teren bym se zostawił, Mati, na, e, na jakieś inne lepsze rzeczy, nie?
Na wieżowiec bambusa.
Uff.
Na wieżowiec bambusa. Mi się tak tu nudzi, nie, nie, nie. Chwilę wyjdę z siebie i stanę obok. Skąd mam wiedzieć, czemu tak zrobię? Czemu łapa, czemu łatasz dirta bambusem?
Albo innych bloków mi się nie chce wyciągać, wiesz?
Wydupcać?
Wyciągać! Mati, co ty masz?
Wysrać?
Co ty masz z tym sraniem i wydupcaniem? Ty się urodziłeś w rodzinie srania, wiesz?
Właśnie nie wiem. Daj mi T N T, to jeszcze będzie lepiej.
Mati, coś z ciebie za człowiek. Ej, ty patrz, tu jest takie wzniesienie prawie o, o wielkości ściany, nie?
Nie wiem, ale może i tak być.
<clears throat> Nie, w ogóle ja się już pogubiłem, oki. Czyli teraz robimy sobie tak.
Brzydka ta podłoga.
Na razie to podłogi jeszcze nie robię, wiesz, Mati?
Ale to jest podłoga.
Nie.
Tak.
To jest na razie obrys, wiesz.
To jest obszar, który się zaraz zesra T N T.
Co ty masz, Mati, z tym sraniem? Powiedz mi. Powiedz mi. Gadaj.
Z tym T N T to samo. T N T i sranie wychodzi T N T srania i się zesrania.
<sighs> Eee.
A T N T srania i się zesrania jest bardzo fajne. Można, bo cały teren wtedy się zamieni na ten, e, jak to się nazywało?
Właśnie według mnie chyba nie.
Jak sobie przypomnę, to wam powiem.
Dobrze. Okej, Mati. Wedle życzenia. Mm.
Już wiem, brązowy beton.
<sighs>
A czemu pod drzwiami bambusowymi jest dirt, a nie bambus?
Właśnie.
Bo się zapomniały.
Czemu to jest jakiś inny blok? I czego trawa rośnie pod drewnem? Co za... Okej. I tu będzie podłoga teraz.
Gówno odla.
Gówno. Yy, zaczekaj, jak jest podłoga z gówna? Gudłoga. Podłoga gównoga. Nie.
Gównoga to jest noga.
A no w sumie... Gudłoga. Tak. To jest y, podłoga zrobiona z gówna.
Podłoga. Podłu...
Gu...
Czekaj.
Gównodłoga.
Gówno podłoga.
No właśnie tak.
Że srak.
A i owszem, Mati. A i owszem.
A gdzie będą okienka?
Nie będzie. A po co mi?
A będzie ciemno jak w dupie?
Nie, nie będzie ciemno jak w dupie, bo będą pochodnie, nie? Będą.
Będą pochodnie.
Co ty masz z tym sraniem, Mati, gównem? Ja nie wiem. No dobra, okej, jest zrobione. E, teraz jeszcze tylko daszek.
Dasiek!
Okej, no dobra. Nie tutaj. No dobra, więc tak. Ja teraz... Aha, dobra, już prawie zachodzi słońce, ty. No tak, pewnie, już się powoli robi ciemno. Oki. Mm, no dobra, fajnie to wygląda. Tylko w ogóle, dlaczego te domki nie mają... Po... Aha, no tak, bo pewnie je niedawno robiłem. No dobra, no to nic. To ja je później oświetlę. A teraz idzie noc i niedobrze jest.
No dobra. Słońca już nawet nie widać. No dobra, okej. Właśnie Mati tutaj teraz do nas idzie. Właśnie teraz przyszedł. I dziwnie się trochę zachowuje.
Tak bardzo dziwnie.
<laughs> No widać to. Mati, ty brałeś jakieś złe leki, bo tak to...
Nie brałem złe działanie.
A, dobra.
A spytaj, a spytacie za co? A na co? A na to, że ile to jest T N T podzielić przez gówno razy T, razy zestranie się.
Z, yy, yy, T N T, które wypuszcza kupę i, nicze, i nic nie niszczy. No bo gówno niszczy, czyli nic nie niszczy. A połączone ze sraniem, no to wypuszcza sranie.
Nie, bo, nie, bo sranie, ra, nie, bo gówno podzielić przez T N T razy sranie.
Aha, podzielić razy sranie.
Później razy sranie.
No to ja już nie wiem. Maty nie mam.
Właśnie wiem, to będzie złe działanie.
Aha.
I dlatego trochę ześwirowałem.
Okej, jest szkielet. No Mati, nie graj teraz na tej gitarze. A masz do wody. Utop się. Ej, ej, a moby się utopią? Ej, mo moby mogą się topić? Czy nie? Mati, zostaw tą gitarę. O nie, szkielet chce atakować yy, tych wieśniaków. A masz, a masz, a masz, a masz.
Bardziej się boi niż ty jego.
No właśnie. O nie, bo widzisz, on... Y, ej, on tu strzelił. On chce strzelać do wieśniaków i do Zbyszków. A masz, a masz, a masz, a masz. A masz, a masz, a masz.
A masz, a masz, a masz, a masz.
Weź ten nederytowy miecz i go zabij. Będzie szybciej, będzie prościej.
Już go właśnie.
Prześpij się, a same się rozpieprzą.
E, nie, bo ja, ja sobie lubię pozabijać moby, wiesz? A szczególnie na creative.
To Zbyszków się po...
Patrz, tam jest Enderman. Może wreszcie pierwsza... A, to są zombiaki. O nie! Jak zombiaki ugryzą wil y, villagera, to wtedy villager się zmieni w...
Zombie wyjadzie.
No właśnie. A masz, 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 a masz.
A masz. On się zamieni w utopca.
Nie, nie zamieni się.
Zamieni się, zamieni się.
Ale nie zmienił się jakoś.
Ale później się zmieni. W jakimś czasie się zmieni. A nie tak, że pstryki już jak to T N T.
No, chodź tu, zombie.
Zombie, zombie.
O, i zabity.
I rozpierdzielony.
No dobra, więc tak, teraz.
Mówisz, że tam jest Enderman, prawda?
Aha, no.
To ja mam w łapie Endermana. Wiem, wiem.
Ej, on jest teraz tam, widzisz?
Bo on się teleportuje.
No, wiem.
Telepierda się. Dziwne zjawisko. Mieć budowanie, a nie strasznie zombiaków. A nie, mieć budowanie.
Zaczekaj.
Nigdy go nie zabijesz!
Zabiłem go. O, dzięki, kurczak, za jajko. Ja sobie wezmę nederytowy miecz albo diamentowy.
Czekaj! Czy ten kurczak się zesrał?
Mm, nie wiem.
Weź nederytowy, będzie lepiej. Albo weź te ten buzdygan.
A zaczekaj.
Bugigan.
To ma ile? Yy, siedem obrażeń.
Tyle ile drewniana siekiera. Ma tyle ile drewniana siekiera.
Yy, tu ma siedem o... No zaczekaj. Yy. No dobra, niech ci będzie. Yy, no to tak. Na dzisiejszy odcinek to chyba już tyle. Yy, więc no...
Dzięki wam, dzięki wam, że się podobało. Zostawcie sobie lajka. Ja żegnam. Nara!
I cześć, pa.